Wkurzyłeś się? Już ci nie dam jedzenia, bo się boi. O! Cześć. Przyszła mi paczka z y, Natura Essence, czy coś tam takiego. E, zaraz Wam pokażę, o co chodzi mi. Otwórzcie razem ze mną. Może o tak Wam pokażę, jak to wygląda. O coś takiego.
No ten kolagen jeszcze się czaje, słuchajcie, ale mm, na razie nie mam kaski, żeby w niego zainwestować. Wcześniej brałam kolagen, ale z innej firmy, w tabletkach. E, tu jest w proszku, więc zobaczymy. Może kiedyś e, się zdecyduję na niego. Na razie to, mm, na razie to zamówiłam właśnie sobie ten detox. I zamówiłam sobie jeszcze coś. Ale ten detox wzięłam w promce, teraz jest super promka. Jeszcze wzięłam od Moni z Instagrama kod i wyszła mi fajna cena. Więc tak, oczyszczanie organizmu, detox bezpiecznie usuwający toksyny z Twojego organizmu. Ale słuchajcie, ja nie wzięłam tego tak naprawdę dla <laughs> usunięcia toksyn, a po to, żeby lepiej mi e, jelita działały, bo ja mam akurat problem, jeżeli chodzi o moje jelita. Poczytajcie sobie, ja nie będę Was namawiać do kupowania tego, ale poczytajcie sobie, jak to działa, po co to jest i może wkleję Wam w opisie nazwę Moni Instagrama i ona tam dokładnie wyjaśnia, do czego to ten Green Detox jest. Generalnie no ja mam problemy z jelitami, z moja tarczyca e, trochę mi też e, nie pomaga w tym i tak dalej. Ja zamówiłam sobie właśnie zestaw z tym shakerem, yy, więc yy, fajnie, bo to będzie można sobie yy, fajnie roz, yy, rozpuścić w wodzie. W wodzie albo w soku yy, takim pomarańczowym świe... No proszę. Świeżo wyciskanym, bo to nie jest dobre. Co? Chociaż jest lepsze niż yy, chlorella, tą, którą ostatnio też yy, zaczęłam pić. Pa! Więc tak, nie mam swojego stołka tutaj do tego, wiecie? Mm.
Mamuś!
No, słucham cię. Więc tak, takie poczyniłam zakupy, ale tak jak mówię, nie będę Was yy, namawiać do tego. Yy, poczytajcie sobie, czy akurat Wam by coś takiego yy, się przydało. Yy, ja powiem Wam, że jak, bo ja już miałam jedno opakowanie i teraz miałam przerwę i teraz znowu chcę do tego wrócić. Mam po tym płaski brzuch i faktycznie nie mam problemu z, z brzuszkiem. Mm, więc fajne to jest. Fajne i się dobrze czuję i jednak trzeba się oczyszczać, jeżeli chodzi o jelita, bo jelita, jeżeli chodzi o życie, <laughs> to jest bardzo ważne. Od jelit się praktycznie wszystko zaczyna, więc no ja, ja sobie mm, teraz będę pić właśnie ten detox. E, to jest ta firma, jakby ktoś jeszcze nie widział. Także to jest takie moje polecanko, ale nie namawiam nikogo do tego. E, I w ogóle, słuchajcie, bo tak, ja dzisiaj byłam załatwiać takie urzędowe sprawy jeszcze i wróciłam sobie. Wczoraj przyszła do mnie paczka. Będę się przebierać na Halloween, już chyba mówiłam o tym. W ten weekend mam urodziny i będziemy sobie robić taką imprezkę halloweenową z dzieciakami. I zamówiłam sobie, zamówiłam sobie perukę, słuchajcie, czarną, długą. Przymierzałam sobie już ją, więc ona nie jest jakaś super duża, jeżeli chodzi o moją głowę i żeby schować te włosy, wiecie, bo ja mam dużo włosów i ciężko, ciężko mi będzie. I lipna jest ta, bo to jest y, taka, nie wiem jak to, taki czepek, ale w ogóle patrzcie, jaki on jest. On nie będzie w ogóle trzymał moich włosów, więc coś sobie innego wymyślę. Wiecie, tam z tyłu trochę mi może tam przyświtywać i w ogóle tylko do zdjęć, żeby trochę było widać. Zamówiłam, zamówiłam sobie w Sinsayu sukienkę, którą mamie pokazywałam, ale nie wstawiłam tego do vloga, bo wam dwie przymierzałam, ale w końcu nie, nie ukazało się to w ogóle. W Sinsayu zapłaciłam tam grosz, znaczy groszowe, może nie groszowe, ale tam około czterdzieści złotych za sukienkę, taką długą. No, długą i miałam do wyboru z takimi ramionami odkrytymi i taką zabudowaną, ale lepiej mi na brzuchu leżała. To słuchajcie, zamów- zamówiłam sobie i wybrałam tą z zakrytymi ramionami. Do tego wezmę sobie, ubiorę właśnie tą perukę. Pomyślałam, żeby coś takiego sobie ubrać na szyję. E, I zamówiłam sobie jeszcze na próbę e, rzęsy. Nie wiem jeszcze, jak ja sobie przykleję, bo ja nie mam w ogóle mm, ręki jakby. <laughs> Wiecie, ja nie potrafię tego robić. Mm, no, nie potrafię. Jeszcze prawą to sobie przykleję, ale lewą nie mam pojęcia, yy, czy sobie dam radę, ale popróbuję, zobaczę. Mam jeden klej z poprzednich, bo sobie kupiłam do tej sesji, wiecie, ślubnej, mówiłam o tym, No to sobie kupiłam rzęsy, sobie sama dokleiłam i właśnie z lewą stroną było mi mm, trudno. I kępki sobie zamówiłam, a tutaj już jest na pasku, więc zobaczymy. Chciałabym dorwać w Actionie, jest um, niby ten kultowy taki klej. E, on jest chyba właśnie w takiej tubce, czy w pędzelku, nie wiem, nie pamiętam, ale niby jest taki kultowy i on mi się wydaje, że w takiej tubce jest, że niby łatwo to aplikować, nie? Bezpośrednio już na pasek. Mm, wiecie, nie wyciskacie sobie gdzieś tam, tylko już od razu ten. No to, bo on jest taki precyzyjny, więc może go znajdę i on jest niby tani. Zobaczymy, może go jeszcze uda mi się znaleźć i e, tak sobie zrobię. A jak nie, no to użyję już tego, ale nie wiem, czy tam, czy dużo jeszcze mi zostało tego. W ogóle dajcie znać, czy pijecie jakąś chlorellę albo właśnie, czy macie do czynienia z tym detoksem, bo jestem ciekawa, czy tylko ja, czy tylko ja coś takiego piję i się interesuję, czy wy też może macie jakąś wiedzę na ten temat i też sobie pijecie i jakie macie efekty. Um, co jeszcze? Nie wiem, ogólnie to ostatnio byliśmy właśnie, mogliście zobaczyć, bo pewnie to wrzucę we vlogu, będzie na początku vloga, że byliśmy w tej kocie, kociewskiej zagrodzie. Tak. No, to tam jest czterdzieści pięć złotych za osobę, pięć złotych dorosłą, pięć złotych za dzieciaczka takiego do stu centymetrów <laughs> jest napisane do wzrostu. E, I słuchajcie, no my byliśmy akurat w taki dzień, że było cieplutko. Zrobiliśmy sobie grilla. Mm, tam wynajęcie wiaty grillowej dziesięć złotych. No i słuchajcie, no super było. Więc jeżeli macie gdzieś w pobliżu właśnie, bo my jechaliśmy z godzinkę niecałą, ale i tak super. To, to taki, tak jest blisko moim zdaniem i warto, żeby zobaczyć. A teraz już są takie ostatnie, wiecie, podchody, o, o, ostatnie terminy do zobaczenia w wersji właśnie takiej jesiennej tej zagrody. Tam są i zwierzątka, i dmuchańce do mm, skakania dla dzieciaków. Jest taki dmuchaniec z wodą w środku, w sensie, że można sobie po nim pochodzić, a woda jest jakby w tym worku, wiecie, i to jest takie śmieszne uczucie, bo też z różką chodzi, uchodziłam. E, są takie labirynty dźwięku, jakieś, um, że można sobie chodzić po jakichś kamykach i w ogóle. Też są um, właśnie te zwierzątka, a te zwierzątka to i daniele, owce, E, lamy były, kozy, e, dwa e, osły były, kuc też był i też są takie fajne, w ogóle to jest y, dosyć spore w ogóle ten cały obiekt. Y, I są takie miejscówki, y, dużo miejscówek do porobienia sobie zdjęć. Jest restauracja obok i jeszcze jest w środku jakby y, na tej zagrodzie, jeszcze jest miejsce tam takie, też taka ala restauracja, ale nie jest restauracja, tylko taka na zewnątrz, wiecie, takie budki są po prostu z kawą, z winem, z, wiesz, wiecie, ciepłym, czy tam też chyba zimnym, grzańcem i tak dalej. Eee, Co tam jeszcze? Ogólnie, no i my polecamy, my się dobrze bawiliśmy, my byliśmy od, bo tam jest od dwunastej czy chyba jedenastej otwartej, chyba od dwunastej, szczerze mówiąc nie wiem, od jedenastej chyba jest otwarte. Zaraz sprawdzę i najwyżej Wam napiszę. No i od jedenastej jest otwarte i do osiemnastej chyba. Jakoś tak, ale Wam napiszę, bo nie jestem pewna. Więc tak, yy, bardzo polecamy tą miejscówkę, bardzo rodzinnie, yy, można spędzić czas i jest bardzo dużo atrakcji dla dzieciaków. Jest mini golf jeszcze, jakiś tam, jeszcze jakiś jeden golf, jeszcze są takie duże klocki dla dzieciaków. No i jest tego naprawdę bardzo dużo, fajnie można spędzić czas. My byliśmy właśnie od tej jedenastej praktycznie do późnego popołudnia, bo gdzieś tam koło siedemnastej się zwinęliśmy i to nam tak o, pstryk, nie? Minęło bardzo szybko i, i ja, i Grzesiek, i ze znajomymi by, byliśmy i bardzo nam się podobało. Więc dla i młodszych, dla starszych <laughs> fajna atrakcja, polecamy bardzo. E, dobra, słuchajcie, ja idę do Ruzi e, teraz. Może wrzucę sobie od razu tego vloga. Mm, i to będzie pewnie łączony vlog z poprzednimi dnie, dniami, tak myślę. Dobra, uciekam, ja żegnam się z Wami. E, mam nadzieję, że taki krótki vlog e, Wam się podobał. Dajcie znaka, e, co tam u Was słychać, jak Wam jesień mija, bo ja uwielbiam taką pogodę, jeszcze jakieś cieplutko albo y, słońce po prostu świeci, wiecie. Y, chociaż jak pada, to też lubię jesień, chociaż y, lubię jak świeci słońce ze względu na to, że, że Ruśka, nie? Że można z nią wyjść. Dobra, nie gadam. Yy, dodawajcie znać, jak Wam tam yy, jesień mija i mam nadzieję, że, że dotrwaliście do końca jako tako i do następnego. Cześć!